Cześć wszystkim, witam. Jesteśmy w trakcie żniw kukurydzianych. Pogoda na szczęście dopisuje, ale co z tego? Plon kukurydzy to jest jakaś porażka w tym roku. Nie dziwota, bo to, co u mnie się działo z pogodą, czyli ta susza, te upały, ten brak opadów, no zemścił się na tej kukurydzy, co bardzo dokładnie widać. Jedynie co to tak w środku pola jest kawałek lepszej ziemi, tu przy końcu jest kawałek lepszej ziemi i tam jak jest trochę niżej, e, też jest kawałek trzeciej klasy, to tam kukurydza jest jak trzeba, a tu gdzie jest czwarta, piąta, szósta, w przewadze piątej, to praktycznie nie ma kolb na, na, na łodygach. Przejdziemy się, zobaczymy. Zatrzymam kombajn na razie. Co do maszyny, jeden dzień, bo to już mamy drugi dzień zmagań, e, poszedł tak naprawdę na ustawianie, dostrajanie na wszelkiego typu e, usterki. Pękł wąż od jazdy hydrostatu, był wymieniany. E, pękł też łańcuch e, przenośnika pochyłego na jednym rzędzie, bo tu jest łańcuch czterorzędowy. No takie, można powiedzieć, pierwsze rozruchowe problemy, ale, ale udało się to wszystko już opanować. No i dzisiaj już ruszyłem z kopyta, że tak powiem. E, jeden kontener już wyjechał, drugi właśnie jestem w trakcie napełniania. Mam przyczepę, pożyczyłem od kolegi Przemka. Tak więc no w miarę dobrze to zaczy-, w miarę dobrze to zaczyna iść. No ale no co z tego. Idziemy na zewnątrz. Mamy ujęcia z drona również. No i to wszystko zaczyna się kręcić. Odpukać. Tfu, tfu. Zobaczcie sobie dalej. Co tu jest? Mamy łodygi, mamy rośliny. Kolby nie ma. Kolba jest o, taka, że tam chyba nawet za bardzo nasion nie ma. Idziemy dalej. No zresztą nie będę tutaj krążył za bardzo. No to widać, tak? O, tu szła kolba i na tym się skończyło. Proszę bardzo. Brak wody zrobił swoje. Jedyne co, to jest teraz ta pogoda do zbioru bardzo, bardzo dobra. Mamy fajnie sucho, wszystko jest suche, aż się kruszy. Tak więc bardzo lekko to idzie przez sprzęt i nie zapycha mi aż tak e, taką mokrą masą kombajnu, tak jak to było w zeszłym roku, gdy kosiłem podczas e, takiej mgły, można powiedzieć, było wszystko wilgotne, kombajn się nie zakleja, kosi się tak samo jak, jak zboże, po prostu jak zboże. Suchutko, w porządku. Wczoraj walczyliśmy nawet trochę dosyć długo, do godzin wieczornych, jeździłem na ledach. Zobaczymy dzisiaj, jak to będzie, ale podejrzewam, że identycznie. Chciałbym zdjąć te sześć hektarów tej kukurydzy i jak nic się nie wydarzy, to powinno się to udać po prostu. No i poszli z tematem. Do nagrywania oczywiście jadę wolniej. No i zobaczcie, tam nic nie leci.
Gdzieniegdzie jakaś kolba jest. Tu już jest trochę wyższa kukurydza, więc zaraz będzie coś wpadać. O, tak jak widzicie. Ogólnie jeżdżę szybciej, ale to z telefonem tu nie pojadę. Zobaczmy teraz. No coś nieco już leci, tak? Na końcu pola jest dosyć ładny, ładny łan, ze względu na to, że tam jest właśnie końcówka z trzeciej klasy, to tam zawsze urośnie. Choćby nie wiem jaka była pogoda, tam zawsze urośnie. Na ciężkiej, gliniastej ziemi zawsze jest. Gigancik nie czuje zbytnio obciążenia. Nawet za bardzo rozgrzać się chłopak nie chce. Tak to wygląda. Mam uszkodzony zegar od ładowania, bo tu coś się stało. W norę chyba wpadłem. Dziura była, ale przeszedł. No i tak to wygląda. Muszę trochę, muszę trochę szczelinę przestawić. O, widać. No i do przodu. Tutaj właśnie w tej części pola też już jest dosyć, dosyć ta kukurydza. To widać z przodu. No tak, tak pobrzeżnie opowiadam, drodzy widzowie, bo jestem bardziej skupiony na jeździe. Teraz znowuż mam za ciasno szczelinę ustawioną i właśnie większa ilość masy wpada do, do przystawki i idzie na kombajn. Tu znowu nie ma nic. Porażka. Plon, jaki tutaj jest, powiem wam, to jest około trzech ton z hektara. Więcej nie będzie na pewno. Tak naprawdę cały plon to jest na tym końcu pola. Zaraz będzie to widać dokładnie. Dojedziemy i od razu będzie takie przejście. Pada tu coś? Nic. Nie ma nic. Nie ma w ogóle kolb.
Przykre to jest, no niestety. Jeszcze nie dość do tego, że nie ma kolb, to jeszcze zwierzyna robi swoje i wszystko w porządku. Dalej nic. Dopiero dojeżdżamy. O, tutaj widać. Zobaczcie, o, dokąd jest od razu inna kukurydza. I zaraz będzie słychać po, po kombajnie, że wjeżdżamy w coś grubszego. O. Oczywiście jeżdżę na całe osiem rzędów. O, już słychać. Niech ja się ustawię. O, teraz otworzyłem szczelinę. No i można grzać. Kukurydza teraz równo ze mną. O, tu w tym końcu jest lepsza ziemia i tu jest plon całego pola tak naprawdę. I tu mało robota idzie.
I nastała noc, wieczór, godzina osiemnasta. Sypię już na Volvo. Kontenery pełne, na przyczepie jeden leży zatankowany. No i o, jest ok. Przepraszam, bo tutaj się skupiam, aby też dobrze to wysypać. No i skończę dzisiaj te pole. Tutaj ładnie widać ten cały zapych, że tak powiem. Za cały dzień dziesięć hektarów z przebojami. Nie jest źle, a przeboje to mam na myśli zapchanie kombajnu, ponieważ zapchałem dzisiaj giganta jeszcze raz, dlatego że zagadano mnie przez telefon. Cały czas miałem telefony, rozmowa non stop, non stop, bo to na skupie i ustalanie tych dostaw, nie dostaw, tego wszystkiego. Jechałem i jechałem i jechałem, przesypałem zbiornik i już stanęły podajniki, a ja dalej jechałem. No i nakosiłem, że tak powiem. Cały kombajn, caluteńki. No i godzina poszła spokojnie na odpychanie, albo lepiej, żeby go odetkać. Zaraz będzie ładnie leciał stożek, ej, jeszcze za szybko. Ale no mówię, dycha z przebojami będzie położona dzisiaj. Jeszcze zostanie na jutro sześć hektarów i, i będzie po robocie. Kurzy się, strasznie wszystko czarne, to widać po rurze wysypowej. Czarne jak nie wiem co, jak smoła. Przystawka też robi się czarna. Tylko ja w kabinie tutaj. Powiem wam szczerze, że jak mam tutaj tą szybę, mam tu wszystko pozamykane, jestem zamknięty, to nawet w miarę tu się jeździ. Ciepło jest, bo tu jest hydraulika, to wszystko ładnie grzeje. Od dołu jest hydraulika, więc jest ogrzewanie podłogowe. Bo wiadomo, pod podłogą jak w każdym bizonie. Tu jest rozdzielaczy cała masa.
Yy, ustawienia tej szczeliny na tym siłowniku hydraulicznym to też dosyć dobrze działa, choć było na to dużo przekleństw po drodze, bo nie chciało iść. O, proszę bardzo, tak był zapchany znowu gigant. No i to jakoś, jakoś to nie powiem, że nie, ale jakoś to idzie, żeby nie chwalić dnia przed zachodem słońca, chociaż już słońce zaszło dawno. Wjeżdżamy dalej zaraz łan i, i zostały chyba ostatnie dwa przejazdy, albo trzy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i będzie największy areał położony. Zostanie jeszcze tylko sześć hektarów i, i po sezonie kukurydzianym. Cieszę się, że jest taka sucha, to nie będę musiał tak dokładnie kombajnów rozbierać, myć, czyścić, bo nie ma tej mąki. Jest normalnie sucha, tak jak przy koszeniu zboża. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, jak to się potoczy. Ale naprawdę kosi się dużo lepiej niż w zeszłym sezonie.